Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Morrowinda. I ostatnio tak, czyściliśmy tutaj ruiny Aldedroth dla plemienia, które, no mam nadzieję, da, nas, da nam swoje błogosławieństwo i będziemy mogli zostać, znaczy będziemy mogli zostać ogłoszeni Nerevarejczykiem przez nich, więc zaraz zobaczymy. Tutaj sobie jeszcze tylko pozakładam rzeczy, bo chcę sprawdzić właśnie. Mam problemy z, ze współczynnikami. Będę musiał się udać do jakiejś kaplicy i sobie to wszystko odnowić. Okej, dobra. Mm, w takim razie chodź, bo poza nagraniem wpadłem tam do tego obozu. Przyciągnąłem ją tutaj, żeby nie tracić czasu na chodzenie z nią po wodzie, bo ona umie chodzić po wodzie, ona potrafi chodzić po wodzie, także nie było problemu z jakimś, z eskortowaniem jej. A ona chciała zobaczyć ten główny mm, posąg, coś tam w zewnętrznej kaplicy, czy coś. Zewnętrzna kaplica, to chyba tu. To tu? Tak, udajemy się razem do Eldedroth. Eee, no okej. Okay. To nie tutaj chcesz być, nie? <clears throat> To chodź dalej. W takim razie pokażę ci, że tutaj wszystko jest czyst, jest czysto. Chodź. No chodź. Wewnętrzna kaplica. A, może wewnętrzna. Tak, wew... tak, chyba tutaj będzie chciała. No. No nie.
Thank you.
O, jest, dobra. Tak, Seto, chcę ci... Aha, to żyć. Dziękuję, Seto. Achemusa są ocaleni. Jeśli zechcesz, y, mogę teraz nadać ci tytuł Nerewaryjczyka plemienia Achemusa. Jasne, że tak. Udało ci się znaleźć bezpieczne miejsce dla Achemusa. W związku z tym nadaję ci następujące tytuły. Nerewaryjczyk Achemusa, wojenny przywódca oraz obrońca ludu. Wręczam ci też kamień szaleństwa Achemusa, dzięki któremu Dunmerowie rozpoznają, że oto nadchodzi Nerewaryjczyk, za którym Achemusa pójdą wszędzie. Choćby i na śmierć. Dopóki nie zostanie pokonany nieprzyjaciel lub dopóki nie zginiesz. Mogę tu zostać tylko przez krótki czas. Muszę odwiedzić obóz Achemusa i rozpocząć przygotowania do przenosin. Okej.
Three blessings, Sarah.
No i super. Czyli mamy kolejne błogosławieństwo. Chaos, pięćdziesiąt punktów przy użyciu. Dobra. Ale kurde, ostatnio zostaliśmy pojechani przez tych tutaj wyznawców nie wiadomo czego. To byli strażnicy świątyni czy coś w ten deseń. A, a tymczasem mm, trzeba by było się przenieść, jakaś interwencja bóstw, coś tego, yy, w najbliższe miejsce. Mm. Dobra. Mm. Aha, to jest Ald'ruhn. Dobra, w takim razie do Zainab by się przydało, kurde, udać. Co? Do Zainab. To też obóz Zainab był gdzie? Tutaj gdzieś.
Obóz Zainab, bo to też Telmora. Kurde, to też do Sadrith Mora trzeba by było podskoczyć, co? Aj, to trochę źle zrobiłem.
What's this?
No ale okej, przy okazji e, zostawię może te rzeczy w Balmorze. Nie wiem, o co ci chodzi, typie.
You must be joking. Bother someone else.
Śniący. Tego lepiej nie tykam. E, co prawda nie mogę się niczym zarazić. Słusznie ktoś zauważył ostatnio, jak mówiłem w jakimś tam odcinku, że a, bo się zarażę od kogoś i tak dalej, i tak dalej. A to faktycznie ja się zarazić nie mogę. Mm, dobra. Wiecie co, ja sobie podskoczę szybko tylko do Balmory. Łazikiem. E, I lecimy. Przy okazji w Sadrith Mora się uleczymy. Mm, I przywrócimy sobie współczynniki. Może dlatego, kurde, byłem tak słabo biłem.
Where would you like to
Ja nie widzę w tym momencie, gdy mam obniżone współczynniki, to jak tego nie widzę, bo większość rzeczy, większość współczynników mam podniesione przez jakieś tam, przez jakieś tam przedmioty, więc trudno jest zauważyć. Czy ja tutaj mam full, czy... Kurde, ja tu mam full. O, żeż bycie! No nie wierzę. Może coś tu się jeszcze zmieści. Nie pomieści się. Okej. A czemu, czemu ja jeszcze mam tak coś tutaj ciężkiego? Po co ja to wszystko brałem? To ja nie wiem. Nadal jestem trochę obciążony, ale chyba dlatego, że mam obniżone współczynniki, co mi się zdaje. No dobra, no to w takim razie lecimy do Sadrith Mora. No to sobie polecimy teleportem i później do obozu Zainab. Zobaczymy, co w obozie Zainab chcą. Już mamy od obozu Urshilaku i Achemusa mm, informację, że uznają w nas Nerevarejczyka. Mamy na to dowody. Jeszcze obóz Zainab i obóz ten taki, który się dziwnie nazywa, ale to się ogarnie.
I don't know where to begin. It is such an honor.
Przy okazji mam chyba poziom do wzięcia, ale to sobie nagrywam jeden odcinek za drugim, bo chciałem trochę do przodu mieć mm, na wszelki wypadek.
An honor, to be sure.
I później się tym zajmę. Tak samo ogarnięciem ekwipunku i tak dalej, i tak dalej. Dzień dobry.
You are in good company.
E, tutaj gdzieś była taka opcja, żebym sobie te współczynniki przywrócił. Cesarska kaplica właśnie.
Yes.
Tu, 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 tu.
Yes.
O właśnie. Ale to mi nie przywróci współczynniku, ja muszę to pozdejmować. Ojejku, no to będzie lipa. Czyli tak, rękawice ściągamy, hełm ściągamy. A to mi nic nie podnosi. Nie. A to jest przy użyciu, zaraz, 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 zaraz. Tutaj są na stałe. Lekkość to na stałe.
To ściągnąć i osobowość mi jeszcze coś na stałe powiększa. Okej. Dobra. Mm, przywrócenie współczynników. No i superancko. Teraz muszę to wszystko pozakładać. Coś jeszcze tutaj miałem? A, mentor. A, i chyba tyle. No to to mi już nie podnosi tak, jakbym chciał. Um, tak, dobra, lecimy. No i teraz mamy większy udźwig, no fakt. Wolverine Hall. Okej. A, tym razem nie... Straciłem życia. Dobra. Mm, budki. I zadupcamy do tego... O Jezu, może jeszcze okolice. E, I zadupcamy na pociąg. Nie, nie pociąg, na statek. Eee, I do Telvos. I tam do obozu Zainab, tak? Bo stąd chyba jest dosyć daleko do obozu Zainab, z tego co widziałem. Fajnie, że nam zaznaczyli na mapie te obozy. Bo inaczej, było, inaczej byłoby trudno, myślę, to ogarnąć. Okej. Okay. Jeszcze raz sprawdzę na mapę dokładnie, gdzie jest ten obóz Zainab. Obóz Zainab jest tutaj, także do Telmory. E, do Wos. Telmora. No a z Telmory już, kurde, będziemy sobie jechać z buta. Tu, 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 z buta wjeżdżam, z buta, z buta wjeżdżam.
What is this about?
A, no to fakt, to była kurna ten... To była prosta droga, coś mi się zdaje. A, chodzenie po wodzie. No tak. Bo ja tutaj już przecież szedłem. Do obozu Zainab w sumie mieliśmy coś w obozie Zainab do zrobienia, nie? Z tego co pamiętam. Dlatego mamy drogę odsłoniętą. Sobie też pójdziemy na szybkęsa. Wos e, i będzie obóz Zainab. W obozie Zainab może bym, kurde, wreszcie poklikał sobie te e, zaklęcia oznaczenia. Bo inaczej to będzie taka lekka lipa. Znowu będę musiał dylać z buta. Wy pewnie byście tego nie widzieli, bo ja to zazwyczaj robię poza nagraniem, co mogę tylko. Żeby... Czy ja dobrze idę? Dobrze idę. O, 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 o właśnie. Proszę, proszę. Czy to tutaj? Nie, to nie tutaj. Wow, jeszcze dalej. Ja nie, nie kojarzyłem, że aż tak daleko jest ten obóz Zainab. Coś mi tutaj, kurna, chce atakować pewnie. Pastwiska. W sumie dosyć charakterystyczne są te budowle mm, tych... O, jest obóz Zainab. E, tych plemion właśnie.
Obóz Zainab, no ale fajnie jakby... Zaraz, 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 zaraz. Może ja bym tak zobaczył, co tutaj się dzieje. O Jezu, Młokos mnie atakuje, naprawdę? O, tu jest ten obóz Zainab. Dlaczego ja go nie miałem odsłoniętego? Przecież tutaj byłem. Naprawdę, Młokos? Okej. Obóz Zainab. Siemanko. Zaba. Popielny Han Kuszat jakiś. Dobra, no to w takim razie szukamy tego popielnego Hana. Juta wieszczki. O, Han zazwyczaj tutaj jest. Siema. O, jest. A, tak, ach ty to Seto. Mm, to ty jesteś obcym, który twierdzi, że spełnia przepowiednie nerewaryjskie? Poznaj naszą gościnność, obcy. Musisz nam jednak coś wyjaśnić. Jak Nerewaryjczyk mógł objawić się o, w obcym? Hmm, tak bywa. Tak, słyszeliśmy o przepowiedniach. Wiele jest przepowiedni, a każda bardziej tajemnicza i niejasna od poprzedniej. Nasza wieszczka opowiedziała wodzowi o tych przepowiedniach i próbowała je wyjaśnić. Pewnego dnia z nieznanych rodziców klątwa ciała ucieka przed nim. W ciemnych jaskiniach widzi oczy Azury, a z nim na nowo rozbłyśnie księżyc i gwiazda. Typowy bełkot proroków, głosy i wiersze. Wszystko to bardzo ciekawe, ale czy prawdziwe? Kto to może wiedzieć? Nerewaryjczyk. Słyszeliśmy plotki, wiemy, że jesteś obcym, który twierdzi, że przepowiednie nerewaryjskie mówią właśnie o nim. Ale wyjaśnij nam, Seto, jakim cudem obcy mógłby być Nerewaryjczykiem? Przyznaj się, że brzmi to niepoważnie. Jak na obcego masz miłą powierzchowność e, i nie brak ci siły, ale wybacz, jeśli twoje opowieści potraktuję z przymrużeniem oka. Ale dlaczego? No, ziomuś. Ja bym chciał... Dobra, to może w takim razie, jeżeli on nic nie wie, to ja podskoczę do wieszczki. Bo zazwyczaj ci Hanowie to oni tacy, no, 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 ale kurna wieszczka mogłaby nam coś powiedzieć dobrego. Może nam będzie w stanie powiedzieć, co mam zrobić tak naprawdę. Potrzebne ci moje usługi? Rada? A, widzicie. A, rozumiem. Popielny Han e, Kauszat nie potraktuje poważnie twojej prośby o mianowanie Nerewaryjczykiem Zainab. Pozwól, że zdradzę ci mały sekret dotyczy, dotyczący naszego wodza. Kauszat starannie to ukrywa, ale ma słabość do drogich, cudzoziemskich strojów. Jeśli przyniesiesz mu wykwintne buty, spójrz, spojrzy na ciebie przychylniejszym wzrokiem. Naprawdę? Naprawdę? Buty muszę mu przynieść? Czy wy jesteście poważni ludzie? Dobra, co masz do, do sprzedania? Małe przywrócenie zdrowia, no po zbóju. Hmm. Słyszeliśmy plotki, że jakiś obcy utrzymuje, że jest Nerewaryjczykiem. Hmm.
No ale rozmawiałem już z nim. Może po rozmowie z wieszczką coś będzie... Będą jakieś odblokowane opcje dialogowe. Ale nie sądzę. W takim razie trzeba mu przynieść buty? Naprawdę? Jakbym kurde wiedział, to bym... Yy, to bym przyniósł kurde te buty od razu. Hmm. Może teraz będziesz mi coś bardziej w stanie powiedzieć? A? Aha, ha, ha. Ho, ho, wybacz, nie chcę być nieuprzejmym, ale pomówmy szczerze, ty naprawdę wierzysz w tę historię? Bez obrazy, ale musisz przyznać, że obcy, nie znający nawet naszych zwyczajów, musi mieć nie lada tupet, by pomyśleć o zostaniu naszym woj- wojennym przywódcą. Taki rozumny popielny chan wybrałby... Jaki rozumny popielny chan wybrałby ciebie na wodza wszystkich szczepów? Ho, ho. Przekonaj Kauszodowy. Na niebiosa, gdyby rozmowy kosztowały, byłbym dzięki tobie bogaczem. Czy ty nigdy nie przestajesz gadać? Hmm. O, dobrze. Wampir, czyli wzięliśmy od niego zadanie. Dobrze, wampir imieniem Calvaro obrał sobie za kry- na kryjówkę pobliski rodzinny grobowiec Nerano. Jeśli jesteś tym, za kogo się podajesz, pozbycie się go nie powinno ci nast- na- nastręczyć żadnych trudności. To wszystko, masz już mm, swoje zadanie. Możesz mnie teraz zostawić na chwilę w spokoju? Hmm. Na zachód i skręć na północ. Ale czy ja nie mam czasem oznaczonego gdzieś tego grobowca Nerano? Czy ja czasem nie mam tego grobowca Nerano oznaczonego? Czy ja tam czasem nie byłem? Hmm. No nic, zaraz zobaczymy. Ruinen Huleft. Grobowiec Nerano. On gdzieś może jest gdzieś na północy, co mi się zdaje. Siema. No, widzę, że jednak stwierdziłeś, że mnie będziesz atakował. No dobra. Bo tutaj był jakiś grobowiec, pamiętacie?
Właśnie, tam jakiś grobowiec był chyba. Albo to była jakaś jaskinia. To była jaskinia Koal, czy coś takiego. E, czy ja mam wpisane w dziennik? Gdzie jest ten ro- rodzinny grobowiec? Zg- znajdziesz go na północ stąd. Obcemu jednak nie jest łatwo tam trafić. Można się zgubić. Zrób tak. Po opuszczeniu e, Zainab e, udaj się na zachód i skręć na północ. Dopiero gdy dojdziesz do gór. Idź wzdłuż pasma, utrzymując je po swojej lewej stronie, dopóki nie miniesz Nchuleft. Od tamtego momentu wpatruj się w to, co znajduje się na wschodzie. Szukasz otoczonego z obu stron drzewami wejścia na zachodnim stoku. Wzgórza w centrum regionu pastwiska. To wejście to właśnie, no okej. Okej, no to idziemy na północ od razu, co się będę. Niby to miałoby być, tam miałbym wejść... Yy... Zaraz, tutaj mamy tę chyba ruiny. Zaraz mnie wszyscy będą atakować, no. Shut the fuck up. Zarażony guar. Bitch, nie robi to na mnie wrażenia. Okej, tu mamy ruiny Nchuleft. Przepraszam, czy ja ruiny Nchuleft kiedyś nie... Ojej. Ogrim. Aaaa! Prawdę. Stary, masz kolczyka w sutku. Boże, kto cię stworzył? Ała, bije mocno. Serce Dedry. Um, na północ. No to idziemy na północ, bo coś mi się zdaje, że to... Co mnie znowu... O, e, czy to będzie po tamtej stronie gór? Okej. No cóż, trzeba tego wypatrywać. Otoczonego... Ale jeżeli otoczonego drzewami, to raczej to tam nie może być, bo przecież tam drzew nie ma na tych popielnych ziemiach za tym. O, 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 o. O! To chyba to. No. O nie, ten mnie będzie, kurna, teraz się spulował. Ej, ile tych ogrimów tu jest? What the fuck? Dobra, mam go gdzieś. Idę zabić tego wampira i wra... Obóz Zainab, znowu nie dałem zaklęcia oznaczenia. Jest grobowiec rodziny Nerano. No gdzie jest ten wampir? Dawać mi jego. Siema. Mhm. Czyli jednak tutaj w grobowcu rodziny Nerano nie byliśmy. O, hajs. Siemano.
Stójcie w kolejce, tak, tak, tak. Ała! Wow! Skubaniec! No, kiedyś to był, kurna, taki ten, chłystek, a teraz jak zwiększyłem ten poziom na sto procent, to jest lipa jak nie wiem. Hmm. Hmm, ktoś tu miał swoją miejscówkę, ale chyba raczej kiepsko im to wyszło, co? Kiepsko im to wyszło chyba tutaj skrywanie się. Co, szczura, hajs zawsze spoko. Zacznijmy, o właśnie. Hmm. Karwasz. O. Skrzynka. Mam nadzieję, że hajs. Nie no, zwykły pierścień, naprawdę. Okup Zazarka, ale to już chyba kiedyś oglądałem. Holy shit. Wow! Wow! Wampir! Wampir. To był wampir. Widzieliście, jak szybko biegał? Widzieliście jego oczy? To był wampir. No właśnie. A, jeszcze mi wysysa... Mm. O, wampirzy pył. Jeszcze mi wysysa, kurna, życie, czy co? Co to jest? Pułapka, trucizna, cztery punkty. Ale bez kitu, to jak, jak długo będę tak zatruciznowany? Zjawa przodka. Dobra, zjawę przodka też możemy tutaj sobie wybić. Ej, what the fuck? Czy mi to przejdzie? Zabezpieczone pułapką. Mm. Wilcza pszenica. Ej, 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 bo mnie to zabija, what the fuck? Aha, zabezpieczone pułapką, a nie tym. Mm. A może to przejdzie w końcu. Norski Kirs. Nie. Dobra, wszystko mamy w sumie tak naprawdę. Co chcieliśmy. Zabiliśmy tego typa, ale coś mi się zdaje, że to nie będzie wszystko. No przecież to kurna nie są skomplikowane jakieś miejscówki. Ej, bez jaj, trochę dostajemy po dupie. O nie, już skończyło się, dobra. O, okej. Dobra, w takim razie bucisze zakładam. Mapka, lok. Jedziemy na południe. Wrócę na mój stary szlak. Ale nie sądzę, żeby to mu wystarczyło, kurna. Ten popielny chan nie jest zbyt y, przyjaźnie do nas nastawiony z tego, co widzę. Jakiś rasista, kurde, bo stwierdził, że o, bo to obcy może zostać w ogóle tym Nerevarejczykiem. Też mi coś.
Skubaniec. Ach, nie lubię takich typów. No ale nic. Trzeba jakoś sobie z tym poradzić, co? Pastwiska. I od tamtego y, wampira w sumie mogliśmy się zarazić wampiryzmem, ale w tym momencie jest to praktycznie niemożliwe, bo mamy odporność prak- Ała. Praktycznie całkowitą odporność na wszystkie, wszystkiego rodzaju e, zarazy i tak dalej. No i jesteśmy dodatkowo Redguardem, musielibyśmy sobie obniżać współczynniki sztucznie, żeby mm, mieć szansę na zarażenie się, nie? Dobra. Chodź stary, powiem ci, że zrobiłem to i co? Szczena ci opadnie, co? Nie żyje? Dobrze więc, może się myliłem, może rzeczywiście masz być Nerewaryjczykiem. No no, więc wampir Calvaro zginął z twojej ręki, ahem. Cóż, chętnie nadam ci tytuł Nerewaryjczyka, tyle że w dobrym zwyczaju jest, by ten, kto szuka pomocy u popielnego Chana, wręczył mu podarunek. Na znak szacunku, jako że jesteś tu gościem i nie znasz naszych zwyczajów, wyświadczę ci przysługę i powiem, jakiego prezentu oczekuję. Potrzebna mi szlachetnie urodzona narzeczona z rodu Telwani. Tylko jakaś ładna, krągła, z szerokimi biodrami, która zrodzi mi wielu synów. Kiedy wreszcie znajdzie się dla mnie jakaś wysoko urodzona narzeczona z rodu Telwani? Przecież to proste. Udaj się do panów rodu Telwani i powiedz im, że popielny Khan Kauszat z plemienia Zainab wyświadczy im zaszczyt, pojmując za żonę ich córkę. Wielu telwańskich możnych potraktuje taką propozycję jako zaszczyt. Obejrzyj dokładnie ich córki i wybierz spośród nich najładniej, najbardziej godną. Zasięgnij rady mojej wieszczki. W takich sprawach mogę na niej polegać jak na samym sobie. Okej, lubi, nasz, lubi nasz, nas już na sto procent. Zapytajmy jeszcze wieszczki, coś mnie tu goni. Zapytajmy jeszcze wieszczki, co ona na to. Co ona nam poleci. Bo kurna, Telwani jakoś... Nie widzę, nie widzi mi się, żeby Telwani o, dało się namówić na to, żeby oddało jakieś córki.
Is there something I can do for you?
Rada. Marzy się narzeczona z rodu Telwani. Hmm. Szlachetnie urodzona dama nie poślubi popielnego. Mam jednak plan. Udaj się do Savil i Main, handlarki niewolników na targu w Tel Arun, i powiedz jej, że potrzebuje niewolnicy, która miałaby udawać damę Telwani. Savil i Main doradzi ci, jakie kupić ubrania i, potrze- i przebierze ją za damę Telwani. Potem musisz ją zaprowadzić do obozu Zainab, gdzie czeka na nią popielny Han Kauszat, i przedstawić mu ją, przekonując go, że to jego szlachetnie urodzona narzeczona. Nie głupi pomysł, co? Tel Arun. Okej. To wieża i wioska, w której mieszka profesor. Mm-hmm. Tel Arun. Mm.
Na zachód od Sadrith Mora. Okej. Dobra. W takim razie, hmm, ja się z wami będę żegnał. Hmm, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę, zostawcie komentarz, a my widzimy się następnym razem. A mam nadzieję, że już w Tel Arun, ja sobie przy okazji, żebym nie zapomniał, amulet oznaczenia. Cyk, okej. Coś mnie tu goni cały czas. No nic. W takim razie, dzięki za wasz czas, no i zobaczenia następnym razem. Już polecimy sobie do Tel Arun, szukać tej niewolnicy. Narka.